Moi drodzy, kiedyś już do tego tematu nawiązywałam, ale chciałabym nawiązać ponownie, bo ten jakby problem się niestety rozwija. Zamiast zanikać, on się rozwija, proszę Państwa. I on budzi szok wśród wielu egzaminatorów, wśród wielu polonistów, bo dotyczy lektur, które powinny być znane na tip-top, czyli tak zwanych gwiazdek. W wielu odcinkach, także podczas specjalnych kursów, czy wywiadów, czy też różnego rodzaju wykładów, których udzielam, podkreślam, że Państwo powinni głównie skupić się na lekturach ogwiazdkowanych, omawianych we wszystkich szkołach w całości, zarówno w gimnazjum, jak i w szkole średniej. W tym wypadku mam na myśli Dziady, część druga i trzecia, Zemstę Aleksandra Fredry, jak również Adama Mickiewicza, Pana Tadeusza, Wesele Wyspiańskiego, Lalkę Prusa. No i tak naprawdę na tym się ten zestaw kończy, ponieważ Sklepy cynamonowe czy Ferdydurkę to są utwory, których się w całości nie omawia i nauczyciele mają prawo wybierania fragmentów, których Państwo będą się później uczyć, o których będziecie Państwo rozważać. I w gruncie rzeczy zobaczcie, ta lista zamyka się na sześciu takich, powiedziałabym, elementarnych utworach. To jest taki podstawowy kanon. I w moim odczuciu, jeżeli ktoś chce, to jest w stanie przygotować się naprawdę rewelacyjnie z wielu szczegółów dotyczących tych lektur. A nawet jeżeli nie chodzi tutaj o jakieś drobiazgi typu ilu zębów nie miała Telimena, ale przede wszystkim o to, żeby sobie rozpisać najważniejsze sceny, bohaterów, ich motywacje. A propos motywacji, to także motywy, które w tych lekturach występują. Myślę, że macie jeszcze wciąż dużo czasu, aby to zrobić. Tymczasem nadal, proszę Państwa, podczas egzaminów maturalnych szokuje Wasza nieznajomość tych kanonicznych tekstów i tak zwane błędy rzeczowe oraz kardynalne. I dzisiaj tutaj stojąc przed Wami jako polonistka i egzaminatorka, chcę Wam powiedzieć, czym się różni jedno od drugiego. Otóż definicja błędu kardynalnego pojawiła się w informatorze dopiero na maturę od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale w gruncie rzeczy nie trudno zgadnąć, że ona obowiązywała także wcześniej. Błędy kardynalne dotyczą nieznajomości lektury w takim stopniu, powiedziałabym, pokazującym, że Państwo nie wiecie, o czym w ogóle piszecie, i właśnie tych lektur obowiązkowych, czyli ogwiazdkowanych. Stąd często pojawiała się moja rada, że jeżeli Państwo nie są pewni w stu procentach co do treści lektury ogwiazdkowanej, jaką chcecie przywołać, to tego nie róbcie. Lepiej jest bowiem powołać się na książkę, która nie jest lekturą obowiązkową i nie daj Boże napisać coś nie tak, niż napisać bzdurę dotyczącą lektury kanonicznej, obowiązkowej, ogwiazdkowanej.
No ale teraz jak to rozpoznać? Otóż, proszę Państwa, zwykle po maturach dostaję setki listów z błaganiem o pomoc, w których pojawiają się tego typu informacje. Pomyliłam nazwisko twórcy, nie napisałam nazwiska reżysera filmowego. Zamiast Izabela napisałam tam powiedzmy jakaś Kazimiera. Czy to jest błąd kardynalny? Nie, proszę Państwa. To, że Państwo napisaliście, iż autorem lalki jest Stanisław Wyspiański, czy na przykład zamiast Izabeli napisaliście Kazimiera, albo zamiast pozytywizm napisaliście, że to jest romantyzm, jeszcze nie stanowi błędu kardynalnego w rozumieniu waszej znajomości treści lektury. Tak naprawdę jest to poważny błąd rzeczowy, przez który tracicie punkty. Nawet spotkałam się z sytuacją, w której ktoś po prostu napisał, że to Rzecki ożenił się z Izabelą, ale nie było to przez egzaminatorów uznane za błąd kardynalny i zaraz Wam powiem dlaczego. Otóż błąd rzeczowy nie wpływa na tok rozumowania. Co to znaczy? Wszystko zależy, proszę Państwa, od tematu pracy, Waszej tezy oraz konkretnej argumentacji. I teraz, proszę Państwa, jeżeli argumentacja dotyczyła, dajmy na to, tematu związanego z pracą i Państwo udowadniali, że no, praca Rzeckiego była taka, taka i taka, była dla niego pasją, prawda, mimo że gdzieś tam po drodze ożenił się z Izabelą, no to proszę Państwa, takie jedno zdanie w toku tego rozumowania, tej argumentacji całkiem poprawnej nie powinno Wam zniszczyć szansy na zdanie matury, na napisanie tej rozprawki z błędem tak zwanym kardynalnym. Natomiast zupełnie inaczej sytuacja wygląda wtedy, kiedy Państwo tworzą od nowa całość lektury i to niestety jest dostosowane do Waszej argumentacji. W minionym roku szkolnym zapoznałam się z taką pracą, która mnie bardzo, no strapiło mnie to, ale generalnie w każdej wspomnianej lekturze osoba pisząca treść pisała od początku po swojemu. I takim bardzo dużym elementem tej pracy, zasadniczo całym dużym akapitem, było przykładowo odniesienie się do pana Tadeusza, czyli lektury ogwiazdkowanej i napisanie, że po pierwsze to Stolnik zastrzelił Jacka Soplicę, że w związku z tym, że Stolnik zastrzelił Jacka Soplicę, Gerwazy musiał udać się za granicę, gdzie wstąpił do Legionów Dąbrowskiego, wrócił jako emisariusz, Stolnik go tam nie przyjął. No i proszę Państwa, cały akapit tego rodzaju rzeczy, w których tak naprawdę sam główny zainteresowany, czyli Jacek Soplica, wel ksiądz Robak, no według osoby piszącej nie żył, a jego przygody przeżywał Stolnik wraz z Gerwazym do spółki.
No proszę Państwa, no to jest tak naprawdę dowód na to, że ta osoba nawet do tego pana Tadeusza no nie zajrzała, tak? No, no, po prostu nawet nie wie, kto jest kim i co się tak naprawdę w tym panu Tadeuszu wydarzyło. No i niestety wówczas tego rodzaju błąd, dość poważnie rozciągnięty w pracy, powoduje, że jest to, uznana jest płaca, praca za błąd kardynalny. Czasami takich błędów kardynalnych, drodzy Państwo, jest więcej niż jeden. No to już, proszę Państwa, nie możemy mówić w ogóle o jakimkolwiek pozytywnym spojrzeniu na tę maturę. Jeżeli chodzi o ocenianie, mam takie wrażenie, że ono się troszeczkę zaostrza. Czyli wychodząc z założenia, że mamy tylko sześć takich podstawowych lektur w całości poznanych, których treść powinniście znać od A do Z, jest to niewiele i naprawdę niewiele się od Was wymaga, że po prostu nieco ostrzej podchodzi się do oceniania błędów dotyczących tychże lektur. Słyszałam o przypadku, chociaż nie wiem, czy jest prawdziwy, że rozpisywano się w przypadku właśnie lalki o tym, iż Izabela Łęcka trudniła się nierządem, tak, i z tego powodu zarabiała pieniądze na utrzymanie rodziny, w tym także swojego ojca hazardzisty. No, jeżeli ktoś na ten temat się zaczął rozpisywać, mówiąc o właśnie pracy na przykład, że praca jest obowiązkiem, dlatego Izabela jako nierządnica zarabiała na ulicy, no to tutaj, proszę Państwa, też mamy do czynienia z błędem kardynalnym. Ale z kolei fakt, że no właśnie ktoś, dajmy na to, pisząc w temacie lalki, nie bardzo rozumie, kim jest Kazimiera Wąsowska, kim jest prezesowa Zasławska, no i też popełnia ten błąd, który niestety jest błędem rzeczowym bardzo poważnym, że Wokulski handlował bronią, no to my to zaznaczamy jako C, czyli właśnie ten błąd rzeczowy dość poważny. I w tej kategorii błędów rzeczowych, proszę Państwa, znajdują się właśnie te imiona, pomylone nazwiska, daty, nazwy miejsc, czy chociażby częsty już błąd, proszę Państwa, że Wokulski był z pochodzenia mieszczaninem albo mieszkańcem wsi. Wokulski z pochodzenia był szlachcicem. No i że Geist wynalazł metal lżejszy od wody, nie od powietrza. Nad tym lżejszym od powietrza jeszcze chciał popracować wspólnie z Wokulskim. To są wszystko poważne błędy rzeczowe, ale jeżeli nie przeszkadzają w toku rozumowania, no to wówczas i wasza argumentacja jest de facto prawidłowa, to nie stanowią one o tak zwanym błędzie kardynalnym, także proszę się tak nie nastawiać. Co innego to błędy logiczne. Błędy logiczne, w których po prostu autor nie pomyślał, zanim napisał i wychodzi z tego coś absurdalnego. Przykładowo, prawda jest wartością najwyższą, nawet wtedy, jeśli jest niezgodna z rzeczywistością. Autentyczny przykład. Czy też jeden z moich ulubionych, których nigdy nie zapomnę, bohaterowie leżący w grobie nie tracą ducha walki.
No to są te błędy logiczne, które w rzeczywistości są absurdalne i niezgodne z, z, z samym, tak, niezgodne wewnętrznie. No bo jeżeli prawda jest niezgodna z rzeczywistością, to nie jest prawdą, a tym bardziej nie może być najwyższą, najwyższą wartością. No i też, proszę Państwa, takim poważnym jakby tutaj problemem jest błąd rzeczowy dotyczący nieprawidłowej interpretacji wiersza. Muszę się tutaj do tego koniecznie odnieść, ponieważ Państwo bardzo często przybierają taką postawę, że skoro nic nie wiem o lekturach, to sobie zinterpretuję wiersz. Interpretacja ma swoje granice i powtarzam to od siedmiu lat. Nie możecie Państwo wybiegać poza te granice, nawet jeżeli macie przeświadczenie, że wolno Wam interpretować w sposób dowolny. Nie można pisać, że wiersz, który powstał w romantyzmie, odnosi się do sytuacji z drugiej wojny światowej, czy na przykład do sytuacji pandemii covidowej, bo no, autor piszący w dziewiętnastym wieku nie mógł mieć o tym żadnego pojęcia. Nawet jeżeli był uważany za jasnowidza, to w ten sposób nie interpretujemy. Nie robimy też czegoś takiego, że Państwo opisują swoimi słowami, parafrazują zwrotka po zwrotce, bo to też nie jest interpretacja. Natomiast, drodzy Państwo, jeżeli interpretacja wiersza idzie w niewłaściwym kierunku, tak, czyli po prostu no, mijacie się Państwo zupełnie z, z jakimś sensem, to też, proszę Państwa, będzie to błąd rzeczowy. A nie, nieprawidłowo postawiona teza interpretacyjna no, kończy się wręcz nieprzyjemnie i tragicznie, czyli tak naprawdę teza interpretacyjna, czyli kategoria A wyzerowana, oznacza, że praca dalej nie jest już oceniana, nie jest już sprawdzana. Także proszę uważać i proszę bardzo przestrzegać szczegółów. Moja matematyczka w szkole średniej, która uczyła mnie w klasie humanistycznej, do końca tak naprawdę roku szkolnego kazała nam rozwiązywać zadania maturalne z matematyki, chociaż w moich czasach matematyka nie była obowiązkowa. No i kiedy protestowaliśmy i się awanturowaliśmy, dlaczego każe nam to robić, to powiedziała, że tak naprawdę każdy humanista jest dobrym matematykiem. Dzisiaj po upływie tak długiego czasu zrozumiałam, co miała na myśli. Nie chodzi o to, czy potraficie rozwiązywać na przykład jakieś ciągi, logarytmy, czy powiedzmy układy współrzędnych. Chodzi po prostu o to, że każda wasza praca musi być przemyślana bardzo logicznie i bardzo analitycznie. Musi być tak precyzyjna, jak rozwiązane zadanie z matematyki. Bez fantazjowania i odpływania w niebiosa. Czyli w gruncie rzeczy praca jest taką precyzją wręcz matematyczną. Tego się trzymajmy i nie twórzmy od nowa jakichś treści książek, czy nie piszmy poezji w rozprawce. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.